Nowe zakazy dla kierowców i ogromne kary za używanie wideorejestratorów. Od razu mówimy, że to są absolutne bzdury, chociaż kilka takich nagłówków już w sieci znalazłem i tłumaczymy, o co chodzi. Chodzi o rozporządzenie ministra obrony narodowej dotyczące zakazu fotografowania tych obiektów strategicznych, takich jak mosty, porty lotnicze, jednostki wojskowe czy chociażby elektrownie. To jest wymierzone w kierunku szpiegów, ale niektóre media zaczęły pisać, że trzeba będzie wyłączać wideorejestratory w tej sytuacji. My to sprawdziliśmy w Dzienniku Ustaw, ale co najważniejsze, skontaktowaliśmy się z rzecznikiem MON-u, Janusz Sejmej uspokaja. Nie trzeba wyłączać wideorejestratorów, przejeżdżając obok takich obiektów. Tutaj cytat. Wyłączanie gwałtowne wideorejestratora doprowadziłoby do niebezpiecznych sytuacji na drogach, na co wszyscy nie możemy się zgodzić. Inna sprawa jest taka, jeżeli jedziecie samochodem i stawiacie auto przed jednostką wojskową i włączacie swój wideorejestrator, no to sorry, możecie być szpiegami i wtedy grożą wam surowe konsekwencje. Grzywna do 20 tysięcy złotych, mogą wam skonfiskować sprzęt albo nawet możecie trafić do aresztu. Obserwujcie po więcej takich historii, puśćcie to wideo dalej do swoich znajomych, bo się zrobiło trochę zamieszania w mediach.